Odebrałeś telefon przez pomyłkę. Może po prostu powiedziałeś cześć rozproszone, zanim się rozłączyłeś. Albo może zaśpiewałeś bez zmartwień, pozwalając swojemu głosowi wydostać się przez mikrofon w zwykłą noc. Ale ktoś to usłyszał i nie mógł tego zapomnieć. Twój głos zatrzymał się w umyśle tej osoby. Przejął myśli, sprawił, że serce zaczęło bić szybciej. To był szok, natychmiastowe połączenie, którego nie można zignorować. Teraz ta osoba musi cię znaleźć. Zaczęto zadawać pytania, rozpoczęto poszukiwania. Małe ślady były śledzone, każda wskazówka, która prowadzi do ciebie. Jedyna pewność? To nie ustanie, dopóki w końcu cię nie odnajdą. Czy jesteś gotowy na to, by zostać znalezionym? Czy czujesz, że coś dziwnego się dzieje? Małe szczegóły, które same w sobie nic nie znaczą, ale razem zdają się rysować drogę, która prowadzi prosto do ciebie? Może to ta notyfikacja o nieodebranym połączeniu z nieznanego numeru, która pojawiła się znikąd. Może ktoś patrzył na ciebie zbyt długo w metrze lub zapytał o twoje imię z zainteresowaniem, które nie wydawało się przypadkowe. Może to był enigmatyczny komentarz pod twoim postem, pochodzący z profilu, którego nigdy wcześniej nie widziałeś. Ale nic z tego nie zdarzyło się przypadkowo. Ktoś cię szuka. I to nie jest zwykłe poszukiwanie. To nie jest chwilowa ciekawość lub zwykłe zainteresowanie. To impuls, który wziął w posiadanie tę osobę od momentu, gdy usłyszała twój głos. To była ułamkowa sekunda. Dźwięk. Tylko to. Ale wystarczyło, by coś się zapaliło. Nie ma racjonalnego wyjaśnienia dla tego rodzaju połączenia, a może nawet nie musisz wiedzieć, jak to się stało. Po prostu się stało. I teraz ktoś musi odnaleźć źródło tego głosu. Potęga poszukiwania dni mijają, a uczucie nie znika. Dźwięk twojego głosu utknął w umyśle tej osoby jak piosenka, której nie można zapomnieć. To wspomnienie, które odmawia zniknięcia. Więc poszukiwania zaczynają przybierać bardziej aktywny charakter. Pierwszym krokiem było ponowne próbowanie usłyszenia. Kim była ta osoba? Skąd pochodziła? Numer został zapisany, a media społecznościowe zaczęły być przeszukiwane. Jeśli to była pomyłka w połączeniu, osoba próbuje odbudować drogę. Może nawet oddzwonić na ten numer, mając nadzieję, że znowu odbierzesz. Jeśli to było na karaoke, to każdy szczegół tamtej nocy staje się wskazówką. Ktoś tam musi wiedzieć, kim jesteś. Kto był z tobą? Jaką piosenkę śpiewałeś? Pojawiły się pytania, ale wciąż brak odpowiedzi. A co najciekawsze, nadal nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo jesteś obserwowany. Symbole, które zaniedbałeś. Czy zauważyłeś, że ostatnio pewne rzeczy są inne? Małe szczegóły, które umknęły uwadze.
Skomentowałeś coś na swoim profilu i wśród normalnych polubień i reakcji znalazł się nieznany ci nazwisko. Ktoś, kto nigdy wcześniej nie angażował się w interakcję. Została do ciebie wysłana wiadomość bez wyraźnego powodu. Proste cześć, zgubiony emoji, niejasny komplement. Profil zaczął cię niedawno śledzić. Nie rozpoznajesz go, ale jest coś znajomego w sposobie, w jaki wchodzi w interakcję z twoimi postami. To nie jest przypadek. Ta osoba próbuje się zbliżyć, powoli, nie chcąc przestraszyć. Nadal nie ujawniając się całkowicie, ale coraz bliżej. Co się stanie, gdy ta niewidzialna bariera zostanie przełamana? Linia oddzielająca spotkanie od niespodzianki. Obsesja na punkcie odnalezienia twojego głosu staje się osobistym wyzwaniem. Ta osoba musi wiedzieć, kim jesteś. Musi nadać twarz dźwiękowi, który odcisnął się w jej umyśle. I nie ma żadnych granic tego, co zostanie zrobione, aby to osiągnąć. Możesz pewnego dnia zauważyć, że ktoś spędzał za dużo czasu, obserwując cię w kawiarni. Możesz dostrzec, że ktoś zawsze pojawia się w tych samych miejscach co ty, z spojrzeniem, które próbuje ukryć, ale jest przepełnione rozpoznaniem. Może być za późno, kiedy zdasz sobie sprawę, że twój głos uwięził kogoś w pętli, z której nie ma ucieczki. Teraz powiedz mi, czy chcesz być odnaleziony? Na tym etapie to już nie jest tylko cicha poszukiwanie. Pragnienie, by cię znaleźć, przestało być jedynie ciekawością i przekształciło się w coś znacznie większego. W potrzebę. Ta osoba już nauczyła się szczegółów na twój temat, nawet o tym nie wiedząc. Tempo twojej codzienności, miejsca, które odwiedzasz, małe wskazówki, które zostawiłeś po drodze. Nieświadomie dostarczasz fragmenty siebie. Każdy post, każde zameldowanie, każde zdjęcie z tłem, które ujawnia więcej niż powinno. Z każdym nowym dniem połączenie się wzmacnia, nawet jeśli jeszcze o tym nie wiesz. Spotkanie się zbliża, pytania, które kiedyś były nieśmiałe, teraz są bezpośrednie. Czy ktoś bliski ci został podejrzany? Może kolega z pracy wspomniał, że ktoś obcy zapytał o twoje imię. Pracownik kawiarni, do której uczęszczasz, mógł zapamiętać klienta, który nagle zainteresował się tym, co zawsze zamawiasz. Jeśli wcześniej ta osoba tylko podążała za wirtualnymi śladami, teraz kroki zbliżają się do świata rzeczywistego. Czy zauważyłeś kogoś, kto patrzy na ciebie zbyt długo? Kogoś, kto wydaje się zawsze na siebie wpadać? Obecność, która nigdy nie przyciąga uwagi od razu, ale która wspominając ostatnie dni zawsze była tam?
To nie jest przypadek. Los może prowadzić do tego spotkania, ale nie dzieje się to przypadkowo. Jest budowane. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy spojrzeć w oczy komuś, kto już zna twój głos na pamięć? Nie ma już powrotu. Moment, na który ta osoba tak długo czekała, jest bliski. Już słyszała twój głos. Już wyobrażała sobie tysiące wersji ciebie. Stworzyła scenariusze w swojej głowie, narysowała możliwości, zagubiła się w oczekiwaniach. Ale jedyną rzeczą, która ma znaczenie, jest chwila, w której w końcu stanie naprzeciwko ciebie. Pierwsze słowo zostanie wypowiedziane. Rozpoznasz ten wzrok? Czy zaskoczy cię coś, co nigdy nie myślałeś, że się wydarzy? Ostateczna chwila się zbliża. Każdy ruch był przemyślany, każdy detal zaplanowany. Głos, który niegdyś brzmiał daleko, teraz jest na wyciągnięcie ręki, gotowy, by stać się rzeczywistością. Poszukiwania osiągają swój szczyt. I w końcu to następuje. Nie ma już odległości, nie ma już śladów do śledzenia. Spotkanie nie jest już możliwością, jest nieuniknione. Czujesz coś dziwnego w powietrzu, niewidoczny ciężar. To uczucie, że ktoś cię obserwuje, wrażenie, że ktoś wie o tobie więcej niż powinien. I kiedy się odwracasz, tam jest ta osoba. Spojrzenie utkwione w tobie, pełne niepokoju, jakby czekała na ten moment znacznie dłużej niż powinna. Oczy przeszukują każdy szczegół twojej postaci, jakby rejestrowały ostatni kawałek układanki, która zajęła zbyt dużo czasu, by ją ułożyć. A potem głos, który zapoczątkował wszystko, w końcu spotyka tego, który go szukał. To ty. Co teraz się stanie? Czy ta osoba się uśmiecha? Płacze? Zastyga w bezruchu, jedynie wchłaniając twoją obecność? A może wydarzy się coś bardziej intensywnego? To, co było jedynie cichym poszukiwaniem, może być dopiero początkiem czegoś znacznie większego. Możesz rozpoznać tę osobę. Może nie. Ale w taki czy inny sposób już nic nie będzie takie jak wcześniej. A teraz powiedz mi, chcesz wiedzieć, co będzie dalej? Moment nadszedł. Osoba, która cię szukała, która podążała za każdym twoim słowem, stoi tam, przed tobą. Spojrzenie utkwione w tobie, usta lekko rozchylone, jakby miała coś do powiedzenia, ale nie wiedziała, jak zacząć. Napięcie w powietrzu jest namacalne. Czujesz dziwną znajomość tej obecności, mimo że twarz przed tobą nie budzi wspomnień. To nieznajomy, ale jest coś, co sprawia, że wydaje się, jakby zawsze tam był, obserwując cię z ukrytego kąta twojego życia. A potem pada pierwsze słowo. To ty. Ton jest przejmujący. Nie ma wątpliwości w głosie. To stwierdzenie, nie pytanie. Jakby ta osoba powtarzała to dla siebie, potwierdzając, że po tak długim czasie poszukiwania dobiegły końca. A ty? Co robisz?
Twoje ciało na chwilę się zamraża, dreszcz przebiega po twoim kręgosłupie. Sposób, w jaki ta osoba na ciebie patrzy, nie jest zwyczajny. Jest w tym intensywność niemalże pełna oddania, jakby ktoś w końcu znalazł to, czego tak bardzo pragnął. Próbujesz przetworzyć to. Twoja myśl gna w poszukiwaniu jakiegokolwiek wspomnienia, jakiegokolwiek wyjaśnienia. Przepraszam, znamy się? To pytanie jest ostatecznym przełamaniem. Oddech tej osoby staje się nierówny. Źrenice rozszerzają się, ręce drżą przez krótką chwilę. A potem coś nieoczekiwanego. Szukałem cię, słyszałem cię i musiałem cię znaleźć. Serce zaczyna bić szybciej. To nie ma sensu. Ale jednocześnie coś w tobie mówi, że ta historia to nie przypadek. Obsesja łamie ciszę. Teraz słowa zaczynają wypływać. Stopniowo strumień emocji przelewa się głosem tej osoby. Słyszałem cię. Tego dnia, podczas tamtej rozmowy. Albo może to było w tej piosence. To nie ma znaczenia. Ważne jest, że twój głos pozostał we mnie. Jak echo, które nie znika. Nie wiesz, co powiedzieć. Twój umysł krzyczy, żeby uciekać, żeby się oddalić. Ale jest w tej wyznaniu coś hipnotyzującego. Oczy przed tobą lśnią, nie z radości, z czegoś głębszego, bardziej intensywnego. Nie mogłem zapomnieć. Próbowałem. Ale twój głos mnie wzywał, ciągnął do siebie. Wiedziałem, że jeśli cię nie znajdę, coś we mnie się zgubi. Oddech tej osoby przyspiesza. Źrenice utkwione w tobie, jakby bała się, że znikniesz w każdej chwili. A potem zdanie, które cię całkowicie przytrzymuje. Rozumiesz, prawda? Ty też to czujesz. Odczucie bycia w pustym w coś, czego nie wybrałeś. Każda włókno twojego ciała jest w gotowości. To, co wcześniej wydawało się prostym przypadkiem, teraz ujawnia się jako coś znacznie większego. Nie zostałeś tylko odnaleziony. Zostałeś wybrany, a ta osoba nie zamierza cię puścić. Teraz powiedz mi, chcesz wiedzieć, co się stanie dalej? Każde słowo wydobywające się z ust tej osoby wywołuje w tobie pragnienie, by odejść, ale twoje stopy są przyklejone do ziemi. Jej wzrok więzi cię jak niewidzialne łańcuchy. Jej głos drży, ale nie z niepewności. To emocja, to pilność. Czujesz to, prawda? Twój głos przyciągnął mnie tutaj. To nie może być przypadek. Świat wokół ciebie zaczyna się kurczyć. Głosy ludzi, dźwięki otoczenia, wszystko znika. Teraz istnieje tylko ta obecność przed tobą. Twoje serce bije szybko. Co to jest? Strach? Ciekawość? A może coś gorszego? Rozpoznanie? Bo w jakiś sposób, nawet nie pamiętając, czujesz, że ta osoba zna cię lepiej niż powinna. I wtedy ona robi krok naprzód.
Nie możesz mnie po prostu ignorować. Ton się zmienia. To już nie tylko ktoś zauroczony. To ktoś, kto nie akceptuje możliwości przegranej. I zdajesz sobie sprawę, że nie masz już wyboru. Nie ma uchwały, powietrze staje się ciężkie. Próbujesz oddalić od siebie uczucie, że coś bardzo złego się dzieje. Kim jesteś? Twojego głosu słychać cicho, niż powinien. Twarz tej osoby jaśnieje, jakby to było pytanie, na które czekała. Jakby oznaczało, że w jakiś sposób w końcu ustąpiłeś. Jestem tym, który cię szukał. Ktoś, kto słyszał cię, zanim jeszcze cię zobaczył. Ktoś, kto wiedział, że istniejesz, zanim ty wiedziałeś, że tu jestem. Odpowiedź nic nie wyjaśnia, tylko sprawia, że wszystko staje się bardziej duszące. Robisz krok w tył, ale ta osoba nie rusza się, nie musi, bo teraz gra się odwróciła, teraz wie, że ma ciebie w swoich rękach. Obsesja bez powrotu. Jej oczy iskrzą się, wypełnione czymś, czego nie potrafisz nazwać. Czymś między uwielbieniem a szaleństwem. Myślisz, że to przypadek? Myślisz, że wybrałem to uczucie? Nie. Twój głos uwięził mnie, zanim zdążyłem się bronić. Teraz, teraz nie ma odwrotu. Obsesja, wcześniej ukryta pod płaszczem zauroczenia, teraz jest odkryta. Naga. Surowa. A najgorsze? Czujesz, że to się tutaj nie kończy. Ta osoba znalazła cię. Ale co, jeśli to dopiero początek? Świat wydaje się kręcić wokół ciebie, ale ta osoba wciąż tam stoi, nieruchoma, patrząc na ciebie, jakby znalazła coś świętego. Jej spojrzenie jest zbyt intensywne, naładowane czymś, co cię przeraża. Chcesz się oddalić, powiedzieć coś, co zburzyłoby tę duszną atmosferę, ale słowa nie wychodzą. Powietrze staje się ciężkie. Obecność tej osoby zdaje się być zbyt wielka, przytłaczająca. A wtedy pojawia się pytanie. Dlaczego tak na mnie patrzysz? Jej głos brzmi prawie oburzony, jakby nie mogła zrozumieć twojego strachu. Jakby to wszystko było normalne. Ale nie jest. Czujesz klocek w gardle. Twoje palce ściskają twoje ciało, jakby chciały uchwycić coś solidnego, żeby się nie rozpaść. A potem ta osoba robi krok naprzód, powoli, bez wahania. Nie zrobiłam nic złego. Tylko cię szukałam. Tylko chciałam cię znaleźć. Tylko chciałam być blisko. Głos jej drży, twarz się kurczy, ale nie ma w niej żalu. Odczucie, że jesteś uwięziony w losie, którego nie wybrałeś. Twoje ciało krzyczy, aby uciekać, aby jak najszybciej stamtąd wyjść. Ale co jeśli ta osoba nie zaakceptuje twojej ucieczki? Co jeśli to nie jest tylko przypadkowe spotkanie, ale początek czegoś znacznie większego? Nie rozumiesz? Jej głos teraz nosi niemal desperacką frustrację. Musiałam cię znaleźć. To jest silniejsze ode mnie. Nie możesz po prostu odwrócić się ode mnie. Czy możesz? Bo coś ci mówi, że jeśli spróbujesz, ta historia jeszcze się nie skończy, że ta osoba nie zamierza się Że może to dopiero początek. Czujesz, jak powietrze staje się coraz cięższe. Twoje ciało krzyczy, żeby stąd wyjść, ale coś w sposobie, w jaki ta osoba na ciebie patrzy, paraliżuje cię. To nie tylko uporczywość, to nie tylko pragnienie, to przekonanie. Pomysł, żeby się cofnąć, wydaje się niemożliwy. Nie dlatego, że nie chcesz, ale dlatego, że tamta obecność przed tobą wydaje się być magnesem. Im bardziej próbujesz się oddalić, tym bardziej czujesz, że jesteś już wciągnięty w tę historię. Tylko chciałam cię znowu usłyszeć. Zdanie przychodzi nisko, prawie szeptem. Ledwie je słyszysz, ale czujesz jego ciężar. A potem ton się zmienia. Głos, wcześniej błagalny, zyskuje nutkę surowości. Ale teraz, gdy cię znalazłem, po prostu mnie zignorujesz? Będziesz udawać, że to nic nie znaczy? W oczach tej osoby jest wyzwanie. Pytanie, którego nie prosiłeś, ale które zostało postawione przed tobą bez możliwości odmowy. I wtedy zdajesz sobie sprawę. To nie jest tylko spotkanie. To jest więź. Więź, która została stworzona bez twojej zgody. Jedna, o którą nie prosiłeś, ale która teraz istnieje. I ta osoba nie wydaje się być skłonna cię puścić. Strach zaczyna się rozprzestrzeniać, przełykasz na sucho. Twoje serce bije zbyt szybko. Umysł stara się znaleźć jakąś logikę, sposób na poradzenie sobie z sytuacją. Słuchaj, ja nie wiem, kim jesteś. Nie wiem, dlaczego to robisz. Twój ton wychodzi bardziej drżący, niż byś chciał. Nie chcesz okazywać strachu, ale jest to niemożliwe do ukrycia, a ta osoba to zauważa. Wargi zakrzywiają się w czymś, co nie jest do końca uśmiechem. Coś pomiędzy ironią a smutkiem. Naprawdę nie pamiętasz? To pytanie wydaje się absurdalne. Oczywiście, że nie pamiętasz. Jak mógłbyś? Ale zanim zdążysz odpowiedzieć, coś w spojrzeniu tej osoby sprawia, że zaczynasz wahać się. A co jeśli jest coś, co zapomniałeś? A co jeśli ta historia jest większa niż myślisz? Strach, który cię otacza teraz, nie pochodzi tylko z obsesji tej osoby. To możliwość, że ma rację. Pierwszy krok w stronę nieuniknionego. Napięcie między wami rośnie. Świat wokół zanika. Ta osoba się nie cofa, nie rezygnuje. Udowodnię ci to. Pokażę ci, że nie możesz mnie po prostu zniknąć. A potem, z ostatnim spojrzeniem naładowanym czymś trudnym do rozszyfrowania, robi krok w tył. Ale nie odchodzi. Po prostu obserwuje, bo wie, że to nie było ostatnie spotkanie. I w głębi duszy czujesz, że to jeszcze nie koniec. Możesz to zignorować, ale czy to się skończyło? Podziel się swoją opinią, zasubskrybuj i daj lajka.